Tomasz Krawczyk, jestem prezesem Śląskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego w Rudzie Śląskiej. Śląski Park Przemysłowo-Technologiczny zajmuje się zarabianiem. Natomiast ze względu na specyfikę związaną z tym, iż jesteśmy parkiem przemysłowym, staramy się prowadzić także działania mające na celu wsparcie lokalnej przedsiębiorczości, jak również innowacyjnych projektów. Między innymi zajmujemy się w tej chwili opracowaniem projektu innowacyjnego silnika spalinowego. Prowadzimy działania w zakresie architektury, geodezji. W tym celu został powołany klaster, który funkcjonuje na terenie parku, jak również prowadzimy fundusz pożyczkowy dla lokalnych firm. Oczywiście doświadczenie, które wyniosłem z przemysłu hutniczego, na pewno przydaje się. Na pewno dużo dała mi tutaj praca na Hucie Katowice i w Towarzystwie Finansowym Silesia, gdyż podmioty te odznaczały się przede wszystkim bardzo wysokimi wymaganiami co do kadry i były taką dobrą szkołą życia, która później owocuje w dalszej karierze. Wszelkie podejmowane działania powinny być oceniane pod względem skuteczności. Czasami lepiej robić coś wolniej, czy nie podejmować szybkich decyzji, jeżeli ta skuteczność nie jest w odpowiedni sposób zapewniana. Czasami warto po prostu poczekać, a być skutecznym.